W tym zadaniu musimy wyznaczyć różnicę R ciągu arytmetycznego, znając jego sumę pierwszych n wyrazów, pierwszy wyraz oraz liczbę wyrazów n. Do tego celu skorzystamy ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego Sn. Zanim to jednak zrobimy, no to wyznaczymy sobie wyraz n-ty, a raczej wyrazimy go za pomocą nieznanej różnicy R, korzystając po prostu ze wzoru na n-ty wyraz, a n równa się a1 plus n-1 razy r. No i to się równa, pod a1 podstawiamy 50 i dalej mamy jeszcze plus n, czyli 14, 14 minus 1, 13 r-ów. Korzystamy teraz ze wzoru na sumę, czyli piszemy a1 plus an na 2, a1 to 50, czyli 50 plus an plus jeszcze 13r podzielić na 2 razy n, czyli razy 14. No i to musi być równe sumie pierwszych 14 wyrazów, czyli S14, czyli 518. A teraz tutaj nam się skróci 14 z dwójką, tu zostanie 1, a tu 7, czyli po lewej stronie równania mamy 100 plus 13, 100 plus 13r w nawiasie razy jeszcze 7 równa się 518. A wymnażamy 13 razy 7 to jest 91 r-ów, jeszcze plus 700, ale od razu przyniosę na drugą stronę, tutaj będzie 518 minus 700, czyli 91 r-ów równa się minus 182. W związku z tym teraz po podzieleniu tego równania stronami przez 91 otrzymujemy, że r jest równe minus 2. W podpunkcie b musimy wyznaczyć różnicę r ciągu arytmetycznego składającego się z 16 wyrazów, takiego, że 16 wyraz jest równy 63, a suma pierwszych 16 wyrazów jest równa 728. Oczywiście, tak jak w podpunkcie poprzednim, skorzystamy do tego celu ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. Zanim to jednak zrobimy, no to będziemy musieli sobie tutaj wyznaczyć jakoś pierwszy wyraz tego ciągu, czyli a1, ponieważ nie mamy podane w treści zadania, ile jest równe właśnie to a1. Liczymy zatem, korzystając ze wzoru na n-ty wyraz, an równa się a1 plus n minus 1 razy r, że pierwszy wyraz ciągu, czyli a1, wyraża się wzorem, po prostu przenosimy to wyrażenie na lewą stronę, an minus n minus 1 r-ów. No i podstawiamy do tego wzoru znane wartości, czyli pod an 63, Minus i pod n na 16, czyli będzie minus 15 różnic, 15 r-ów. No i teraz możemy już wszystko podstawiać do wzoru na sumę. A1, czyli właśnie 63 minus 15r, dalej plus AN, czyli plus 63, podzielić na 2 razy n, czyli razy liczba wyrazów, czyli razy 16, równa się Sn, czyli w naszym przypadku dokładniej rzecz mówiąc S16, czyli 728. A teraz tutaj możemy jeszcze skrócić dwójkę z szesnastką, tu wyjdzie 1, a tu wyjdzie 8, czyli po lewej stronie mamy 63 razy 2, 126, minus jeszcze 15 r-ów, to w nawiasie razy 8 i to ma być równe 728. 728 dzieli się przez 8, czyli możemy to równanie podzielić obustronnie przez 8. Po lewej stronie otrzymamy po prostu 126 minus 15r, a po stronie prawej otrzymamy 91. W związku z tym minus 15 r-ów jest równe 91 minus 126, czyli 9 plus 26, czyli minus <clears throat> 35. Czyli dzielimy teraz to równanie obustronnie przez minus 15, otrzymując, że r jest równe 35 piętnastych. To możemy jeszcze uprościć, podzielić przez 5 licznik i mianownik. No i ostatecznie otrzymujemy, że r jest równe 7 trzecich. Tym razem musimy wyznaczyć różnicę r ciągu arytmetycznego, wiedząc, że składa się on z 25 wyrazów, 25 wyraz jest równy 1, a suma pierwszych 25 wyrazów jest równa 1675. Zaczynamy od wyznaczenia pierwszego wyrazu tego ciągu, czyli A1, żebyśmy mogli skorzystać ze wzoru na sumę. Piszemy, że A1 to jest n-ty wyraz, czyli AN minus n minus 1 różnic, czyli n minus 1 razy r. To się równa, podstawiamy pod AN znaną wartość, czyli 1, dalej minus n, czyli 25 minus 1, czyli minus 24r. Teraz korzystamy z tego wzoru i przepisujemy, powiedzmy na początku prawą część, czyli A1, 1 minus 24 r, dalej plus AN, czyli plus 1, dzielone na 2 razy n, czyli razy 25, i to ma być równe Sn, czyli 1675. No i w ten sposób otrzymaliśmy jedno równanie z jedną niewiadomą r do wyznaczenia. Rozwiązujemy je. Najpierw upraszczamy ten ułamek 1 plus 1 to jest 2, czyli w liczniku mamy 2 minus 24r podzielone przez 2 da w rezultacie 1 minus 12 r-ów.
To oczywiście w nawias razy dalej 25, no i to ma być równe 1675. Teraz wymnażamy ten nawias, <clears throat> 25 minus 12 razy 25 to będzie 300 R-ów, równa się 1675. Przenosimy 25 na prawą stronę. Otrzymujemy, że minus 300 R-ów jest równe 1650. No i teraz dzielimy to równanie obustronnie przez 300, nawet przez minus 300, otrzymując, że R jest równe minus 5,5. Rozwiązanie podpunktu D zaczynamy tak samo jak rozwiązanie podpunktu C, czyli od wyznaczenia pierwszego wyrazu ciągu arytmetycznego AN. Piszemy, że A1 jest równe n-ty wyraz, czyli AN, minus n minus 1 różnic, czyli n minus 1 razy r. No i podstawiamy teraz pod AN znaną wartość 148, minus następnie liczba wyrazów minus 1, czyli 27 minus 1, czyli minus 26r. No i teraz, gdy mamy wyznaczony już pierwszy wyraz ciągu, to znaczy wyraziliśmy go za pomocą nieznanej różnicy r, no to możemy teraz podstawić te wszystkie dane do wzoru na sumę, czyli piszemy A1, czyli 148 minus 26r plus dalej AN, czyli plus 148 dzielone na 2 razy n, czyli razy 27, i to musi być równe Sn, czyli tak naprawdę S27, czyli 2241. 2241 dzieli się przez 27, czyli możemy podzielić to równanie obustronnie przez właśnie 27. No i po lewej stronie otrzymamy sam ten ułamek 148 razy 2 w liczniku przez 2 to jest po prostu 148 i jeszcze minus 26r przez 2, czyli minus 13r. To się równa 2241 podzielić na 27 jest równe 83, czyli mamy minus 13r równa się 83 minus 148, czyli minus 65. Dzielimy teraz to równanie obustronnie przez minus 13, otrzymując, że r jest równe 5.